Siemaneczko, mój drogi widzu, moi drodzy, dziś tworzymy niesamowity wóz, wręcz diabelny samochód, który jak będziecie go widzieć na drodze, to normalnie będziecie się bali, bo będzie tak niesamowicie potężny. Moi drodzy, tworzymy dzisiaj z potulnego baranka białego niczym Pan Jezusek i jego stópki będziemy tworzyć czarnego jak diabeł Forda F sto pięćdziesiąt razem z firmą Folie Samochodowej trzynaście SHINE Studio. Ponieważ właśnie po to tu przyjechaliśmy, będziemy tu dzisiaj cały dzień, całą noc i jutro cały dzień, żeby Wam pokazać koniec końców, jaki to jest efekt. Także moi drodzy, ja się lecę przebrać w jakiś item do oklejania, ponieważ będziemy się uczyć oklejać i robić niesamowitego potwora. A Ty będziesz oglądał ten odcinek do końca, także komentuj, lajkuj, udostępniaj i tam wszystko rób. Moi drodzy, ale to przecież był dopiero początek tego filmu, no bo jak możecie zauważyć, samochód wyglądał zupełnie inaczej na samym początku, jak już widzieliście go teraz, no bo też lift by się mu trochę przydał. Także musieliśmy naprawdę trochę czasu poświęcić, jeśli chodzi o wyliczenie liftu, jak to zrobić, bo żeby to działało, a muszę wam przyznać, tak jak teraz widzicie moją storkę z Instagrama, nie było łatwo.
Jest po prostu zjebane.
Plus do tego jeszcze doszło to, że w sumie jak podnieśliśmy samochód, to się okazało, że widać całą ramę, a poprzedni właściciel niestety troszkę źle ją zakonserwował, dzięki czemu mieliśmy trochę więcej roboty, bo musieliśmy ramę wypiaskować. Co prawda budy nie ściągaliśmy, bo troszkę to już nas przerastało, jeśli chodzi o robotę i czas, który mieliśmy do zrobienia. No i potem trzeba było to dobrze zapodkładować epoksydem, no i pomalować tą ramę, żeby wyglądała całkiem dobrze. Także moi drodzy, samochód, który będziecie widzieć, tak naprawdę to nie jest tylko ta robota, którą robimy dzisiaj w odcinku, czyli oklejanie, tylko naprawdę masa, masa roboty, która była wykonana, no niestety metodą trochę prób i błędów, bo pierwszy raz liftowałem samochód do góry tak duży, ale efekt zostawiam Wam do ocenienia. Witam moi drodzy! Tutaj profesjonalny wrapper Mazak z tej strony i witamy w trzynaście SHINE Studio, gdzie będziemy dochodzić do tego, dlaczego ten odcinek powstał. Moi drodzy, odcinek powstał dlatego, aby pokazać Wam, że nawet taka głupia osoba jak ja w oklejaniu jest w stanie coś własnymi rękami okleić. Cały odcinek powstał z foliami samochodowymi i oklejamy cały samochód folią trzy M A. Jest ze mną Oskar, który będzie nam dzisiaj pokazywał mniej więcej, jak to zrobić, jak zrobić to przede wszystkim dobrze i dokładnie. Czyli co dzisiaj będziemy robić?
Ćwiartkę
Potem? <laughs>
i drzwi. Może, może dwoje drzwi.
Okej. Ogólnie plan jest na to, na, na ten samochód taki, że jest w połowie oklejony. Nie będziemy kłamać, jest w połowie oklejony, bo nie dalibyśmy rady w dwa dni okleić całego samochodu. Więc chłopaki zrobili praktycznie połowę roboty. My zrobimy powiedzmy drugą połowę. Pewnie głównie ty. I jutro chcemy tym autem wrócić do domu, co myślę, że będzie nieco ciężkie, ale do zrobienia.
Dam radę.
Także moi drodzy, odcinek jest dosyć długi i naprawdę no jest to trochę roboty. Także zapinajcie pasy i chwytamy się roboty, a wy razem z nami. No i moi drodzy, to jest nasz samochód testowy, jest mój prywatny, także uszkodzić go nie będzie szkoda. Jest biały jak Jezusek, a będzie jutro czarny jak diabeł i właśnie tym dzisiaj musimy się zająć, żeby pooklejać jak najwięcej, ponieważ zostajemy tu na noc. E, jeszcze nie wiemy, gdzie będziemy nocować i jak to będzie wyglądało, ale pewnie będzie kolorowo, no, no nie?
Biały jak lusek.
Także moi drodzy, ten samochód, który tu widzicie, będzie naprawdę mega zmieniony, ponieważ już się dużo zmieniło i te przebitki pewnie zobaczycie, a o ile już ich nie widzieliście. Ponieważ i są większe koła, inne zawieszenie i są czarne zderzaki, i jest w ogóle dechroming i w ogóle, także moi drodzy, my się chwytamy do pracy, bo jest naprawdę co robić. Mamy już godzinę siedemnastą dwadzieścia, a oklejania mamy naprawdę jeszcze masę. Moi drodzy, tworzymy y, profesjonalny mój ubiór do oklejania, ponieważ nie mogę oklejać byle czym. Tworzymy teraz właśnie niesamowity outfit do oklejania, no bo jak się nie ma umiejętności, no to chociaż żeby wyglądało profesjonalnie. <laughs>
Penis wektor. Penis lektor.
Ja się nie bij tą koszulką.
Mogę do ciebie trzymać? Tak. To jest taka jedna z tych najtańszych koszulek na Allegro z własnym projektem. Na środku taki no.
Moi drodzy, czas żarty odłożyć na bok. Teraz trzeba naprawdę zrobić tak, aby ta koszulka stała się rzeczywistością. Także przechodzimy do oklejania, czyli do czegoś, co jest teraz najsmutniejsze, no bo żarty były. Dobra, szef, co robić? Lać wodą pod to?
Nie, to na sucho, na sucho akurat, wiesz?
Nie? Nie lać i... <laughs> Na sucho. Całe auto robię na sucho.
Tak, na sucho robimy. Tak, nie używamy do tego wody.
Jest też taka metoda, że w ogóle nie używamy wody, nie? <laughs> Przecież wiem, kurwa, śmieję się. To są żarty, to są żarty.
It's a prank, bro.
Czy jestem w stanie zrobić tak, że zepsuję folię tak, że już jej nie, nie naprawimy?
No.
Tak? Serio?
Tak.
Opalarką nie ten?
Yy,
Ty opalarki nie dotykaj.
kąt czterdzieści pięć stopni.
Okej.
Dosyć mocny docisk, nie jakiś super zajebisty. I jedziesz sobie w ten oto sposób.
Czy nie do końca?
Nie do końca, najlepiej sobie zrobić tak, bo tutaj masz przetłoczenie, tutaj masz przetłoczenie.
To śmiesznie, bo też tak samo, tak samo się maluje, nie? Że jedziesz, kurwa.
Więc sobie możesz tak robić tam, odtąd zacząć, gdzie ja skończyłem.
Tak, tak?
Tak, i tak, żeby nie pominąć żadnego, żadnego miejsca. Czyli dotąd sobie dojedź.
A jak mi się zaczyna tak, kurwa, gdzieś...
Nie, to jest ok wszystko. Dobra. I o, super. I na dół.
Tak bym wyciskał wodę z tego, tak?
Dokładnie, coś w tym stylu, no.
No i do przetłoczenia.
Tylko że zobacz, tutaj już ci się zebrał taki bąbelek.
Uczy, uczyli mnie kiedyś, że się robi dziurkę w nim i...
Nie. To jest akurat folia trzy M, e, więc tutaj jest bardzo prosty sposób. Po prostu trzeba go wymasować, przycisnąć delikatnie i on sobie znika, jak gdyby nigdy nic. Lepiej ich nie robić. Jak już się zrobi, no to trzeba w taki sposób sobie nie poradzić.
Dobra, jechać dalej, tak?
Tak, no. Tylko że tak jak mówię, no.
Mocniej, tak? Czy co naciskać?
Mocniej i nie pominąć e, miejsc. Tam akurat masz wgniotkę. <laughs>
Z terenówka, może mogą być wgniotki.
No, no, no oczywiście, że tak.
E, tak? Czy tak?
Nie, w ten sposób, tak, w ten sposób.
Tak, tak? Okej, dobra.
Pod włos, że tak powiem.
Aha. I do przetłoczenia, czy...
Do przetłoczenia, tak, bo tu jest przetłoczenie, więc ja sobie zrobimy praktykę. Tutaj
O co chodzi z kanalikiem bez kanalika?
e, jest folia dzieli się na dwie folie tak naprawdę. Z kanalikiem, jak tu przyjrzysz, to widzisz takie tutaj pręgi. Widzisz?
No.
To jest e, taka technologia, gdzie możesz sobie zrobić bąbel i ten bąbel ci ucieka, rozchodzi się po prostu po kanalikach.
Ale jak jest bez kanalika, to zostaje cały czas w jednym miejscu.
Tak, bo ona ma wtedy pełny klej i bardzo mocno łapie. Ta folia też jest taka, że, że początkową tą adhezję w kleju ma bardzo obniżoną, nie? Więc,
Kurwa komar. No, okej.
więc dużo łatwiej ją teraz odkleić, nie? Niż na przykład za tydzień.
Czyli też to jest to, że mamy fajną folię, a nie jakieś gówno chińskie.
Tak. Dobra, zaraz będę potrzebował okulary.
A ja jadę dalej.
Tutaj masz już tak naprawdę koniec tego przytłoczenia, ale także w tym miejscu, nie?
No, ale tu jest jeszcze. No.
I wtłoczył, to ta folia wstanie za chwilę, bo jest rozciągnięta w tym miejscu, więc nie kładziemy folii rozgrzanej i folii, która jest rozciągnięta, nie? Czyli muszę rozgrzać w tym miejscu, a nie w kół.
No, teraz to da. Chuj, koniec.
No i chuj, kurwa.
Jak już masz taką sytuację, to nigdy nie, dociskaj. Nie dociskaj.
Jak już masz taką sytuację, to już jest...
To nigdy nie dociskaj. To sobie trzeba też podnieść troszeczkę. Poczekać teraz.
Żeby ciepłej nie...
Folii nie raklować, dokładnie.
Tak właśnie. Bo jak sobie robiłem po swojemu, to mi było... No i chuja.
No to pożycz tatuaż, to ja będę wiedział. Swoją ręką. Długie ruchy, nie? Żeby nie robić takie krótkie, tylko długie.
Mogę uciąć to?
No, to trzeba po aucie ciąć.
Ty nie tnij tego, bo węgorz taki wyjdzie, że...
Że węgorz to jeszcze wyjebany pokosowany.
Się zateguje. Jeszcze w dupie, kurwa, lakier.
Do podkładu, kurwa, do blachy jazda, aż iskry lecą. Nie chcą mnie do pracy. Ola przejęła na chwilę moją pracę, bo podobno za poważne. Fuj, ale śmierdzi serio to.
No kurwa, ja.
Co daje takie nagrzanie w folii? Jak na przykład ją nagrzejesz, ona jest ciepła i wychłodnie.
E, rozprostuje się. Jeżeli mam pozginaną gdzieś folię i sobie ją...
No ale jak chcemy na przykład nakleić na element, który trzeba wypuklić, tak?
No.
To jeśli ją nagrzejemy, to nie możemy jej przykleić.
Ona się robi bardziej... Mm, ona się robi bardziej plastyczna, zależy w jakiej sytuacji, nie?
Czy... No zależy, bo... Aha, czyli temperatura... Nie, po prostu nie może być gorąca, tylko taka letnia.
Tak. Znaczy wiesz, to w niektórych sytuacjach musi być folia gorąca, na przykład jak naciągasz na przykład na zderzak, nie? To ona musi być rozgrzana gorąco, ciepła i dopiero wtedy ją naciągasz.
O co najmniej śliska właśnie.
Bo na mokro.
Tak, na mokro i ślisko. Jak nie szmarujesz, nie jedziesz. I to warto pamiętać. I to nie dotyczy tylko folii.
Hamulce.
I hamulcy. Nie, hamulcy nie smarujcie, ni chuja. Nie, <laughs> nie szmarem. Ale jak piszczą wam, to W D czterdzieści i jest problem z głowy. Moi drodzy, ściągamy teraz folię zabezpieczającą, żeby nie jeździć, domyślam się, że tak jest, tak? Czyli żeby nie jeździć raką po metaliku, ponieważ jest to folia metaliczna, to ściągamy teraz po prostu folię ochronną. I teraz wchodzi nam dopiero fajny, fajnie cały kolor. Voila! Mój drogi widzu, jeśli myślałeś, że przygotowaliśmy tylko materiał, to jesteś w błędzie, ponieważ właśnie teraz na kod MAZAK masz dziesięcioprocentowy rabat na cały sklep. Dosłownie wszystko, co będziesz chciał, można na tym sklepie sobie kupić z dziesięcioprocentowym kodem rabatowym. Obojętnie, czy będzie oklejał lusterko, czy cały samochód, taki rabat Ciebie obowiązuje. Także mój drogi widzu, na hasło MAZAK macie dziesięć procent, wchodzicie, zamawiacie i samo się odlicza na sklepie folia samochodowa kropka p l. No ja bym na jutro stawił dyplomackieje dachy, są mniejsze. Wszyscy, oni tam wszyscy tacy są.
Odpowiada mi kurwa takie rzeczy? Bo tam
Nie wyglądam już jak profesjonalny kamper, bo nie mam tego. Nie mam pierdolnika. To na słupki idziesz, czy nie? Ale słupki zajebiście. Przyznam, przyznam szczerze, że naprawdę nawet te ciemne szyby
Tak, pięknie.
Ale przyciemnione są na sto
wyglądają mega dobrze.
Trochę się
procent.
Tak.
ruszają, ale...
Jest naprawdę mega dobrze.
No to można delikatnie podnieść, nie? O, i to...
Ricky. Ricky. Nie no, kleimy. Moi drodzy, to jest mała przerwa w tym odcinku, ponieważ jest czas na pracę, <laughs> jest czas na pracę, jest czas na show. I to jest właśnie część show. Jesteśmy świadom tego, co robimy. <laughs> Co ty? Nigdy. Dawid!
Habibi!
Habibi!
Habibi, come to Dubai!
Gotowy? Przemek, trzymasz się?
Welcome to Dubai!
Ej, tu są chociaż drzwi, ale ja nie mam fotela. Położyli mi fotel, kurwa. Co może zrobić Z X? Wyjebać panele.
Raz w tygodniu przynajmniej.
Totalnie fresh. Dzień dobry moi drodzy, witamy w dniu kolejnym naszego oklejania, jak to tak można nazwać. Ponieważ moi drodzy, przejdźmy tu, jak wiecie już w sumie, no wiadomo, żeby oklejać. Jak się w sumie okazało wczoraj i tak w sumie też myślałem, że tak jest, to totalnie nie jest taka łatwa rzecz, ponieważ jak umiem lakierować, bo zawsze się znajdzie robota dla kogoś, nie, ktoś może szlifować, ktoś może oklejać, może się totalnie nie znać, tak lakiernik musi być dobry. A tutaj tak naprawdę w oklejaniu nie ma w ogóle miejsca na przypadkowe osoby, bo no dobra, może przynieść folię, okej, dobra, może tusić samochód, co i tak już trzeba zrobić w miarę dobrze, ale jeśli chodzi o same oklejanie, i tym bardziej, że robimy auto dosyć fajne i musi to dobrze wyglądać, bo też nie ukrywajmy, szkoda folii, no to jest naprawdę wtedy, wtedy, mega, <laughs> wtedy, wtedy. Jest naprawdę wtedy dosyć wielki problem. Dlatego wczoraj ile sił miałem, tyle pomogłem, w sensie sił. Bardziej chodzi o to, co Oskar mówił, że mam robić. Raklowanie, pomaganie mu nakładanie folii, ok. Sam ogólnie nie podjąłbym się oklejania żadnego elementu w tym samochodzie, ponieważ wiem, że no nie ukrywajmy, jest to dosyć ciężka robota. Dzisiaj, w zasadzie za chwilę, pójdziemy sobie spróbować moimi siłami okleić jeden błotnik i pokażemy Wam, dlaczego warto na przykład zainwestować w droższą folię, na przykład z trzy M A, bo y, są kanaliki, jest folia z kanalikami lub bez. I właśnie pokażemy Wam, jaka jest różnica w oklejaniu i czemu tak naprawdę warto do tej folii troszkę dopłacić, ale mieć sto razy lepszy efekt i dużo łatwiejsze oklejanie, jeśli się zdecydujecie oczywiście na oklejanie sami. Także moi drodzy, my powoli kończymy Forda i właśnie za chwilę czeka Was mega fajny moment ogrywek tego samochodu, ponieważ wygląda mega świetnie. Jakby tak jak miał wyglądać, tak wygląda, a to jeszcze w ogóle z nim zrobimy w tym odcinku lub w kolejnym odcinku, to jest w ogóle totalny sztos. Także moi drodzy, my idziemy spróbować to oklejać i za chwilę się widzimy i mam nadzieję, że zobaczymy, jak mi poszło, bo sam jestem ciekaw, czy bez pomocy nikogo, naprawdę nikogo, dam radę to zrobić.
Dobra. Twojego i damy tobie.
Nie oklejałem ich, bo gadałem z Przemkiem i mówi, że i tak są chromy. I tak są chromy.
Także, moi drodzy, wielki test tego, czy y, damy radę samemu, samemu okleić jakoś, nie wiem. Zaczynamy sobie tego, żeby sobie tuścić pięknie, pyk, pyk, pyk. Sceneria wygląda profesjonalnie, miejsce jest profesjonalne, sprzęt jest profesjonalny, a wrapper jest de- delikatnie. Po prostu chodzi o to, że tak jakby po prostu samemu na garażu, tak? By sobie to okleić. Folię, folię, którą mamy z naszego Forda. Yy, tu nam troszkę braknie, także to mówimy od razu. Teraz rozumiem, że po prostu ściągamy.
Ściągasz liner, no. Ale najlepiej, żebyś nie haczył nim o ziemię, wiesz? To się trochę profesjonalnie. Słuchaj, ci pomogę, pomogę ci to narzucić, bo to się samemu nawet nie robi. Także...
Dobra.
Zobaczymy.
I teraz sobie naciągamy folię. Brzmi to naprawdę bardzo profesjonalnie, ale nie ma się co łudzić, ponieważ wiemy, że to nie wyjdzie. Teraz mi się przypomniało, jak poczciwy Krzychu sobie, znaczy poczciwy Krzychu, Krzysiu poklejał sobie e, dokładkę na rasizmie i robił to chyba cały dzień, dokładkę, która finalnie i tak wyglądała totalnie źle. No, yy, myślałem, że będzie gorzej. Dobra, myślę, że wstępnie jest ok. I teraz sobie zaczniemy od krawędzi. Dobrze, no to sobie jedziemy elegancko. Przepraszam wszystkich, kurwa, ludzi oklejających auta, bo pewnie wyrządzam im krzywdę, jak na to patrzą. O nie. I właśnie tu się na takie coś teraz zrobiło, jeśli byśmy mieli z tego co wiem folię bez kanalika, to jesteśmy sobie w stanie, widzicie, rozmasować. No. <laughs> Prawie, za mocno, za mocno, za mocno. Kurwa. <laughs> Nie, to jest totalnie ciężka rzecz, naprawdę. Dobra, kurwa. No. O kurde. Musimy to zrobić. Aha, no właśnie. Musimy poczekać, aż ostygnie. Teraz sobie naciągamy jeszcze raz. Ja pierdolę, co jest grane?
Ciepłą folię traktujesz.
Nie, jest już letnia.
<laughs> Nie jest. Podnieś sobie ją dotąd.
O, dobra. Poczekaj chwilkę. To stygnie.
Jest totalnie niełatwe, nie? Jeszcze cieknie ze mnie kurwa jak z dzika po wczoraj.
Teraz sobie delikatnie naciągnij i przyłóż. Tylko nie jakoś mocno, nie? I się położyła po prostu. O! Ale co to ruszasz? Tam, tu, tu to zrób.
Co to, co to robisz?
Chryste panie, dlaczego tak się dzieje?
On zaginął!
Ja to, ja to okleję, dobra, zostaw.
Dobra, już nie naprawisz.
Masu, masuję folię, no nie, no patrz, jest zajebiście. Czemu takie coś się dzieje? Dobra.
Co się dzieje?
Nic! Jest zajebiście dobrze, kurwa. Może to jest technika, której jeszcze nie umiałeś i właśnie...
No możliwe, tak, że jest, no. Tylko że to już nie zniknie. To nie zniknie, zostaw, już nie ma słów.
Nie masuj.
A jak się to nazywa profesjonalnie?
Musisz sobie... Co?
Masowanie, no co?
Masowanie bąbla. Tutaj nie masz raklowanego.
Nie.
Więc musisz wypychać powietrze w tą stronę, żeby ono schodziło na dół.
W tą. Okej. I to te, chodzi o to te kanaliki, tak? Że one idą do wolnego miejsca.
Tak, dokładnie.
Dobrze, no to...
Mocno i nie tak, tylko jednym ruchem se jedziesz. O!
<laughs> Ja wiem, co robię. Tu jest śrubka. Nie przejmujemy się nią w ogóle. O nie. Zakaz dotykania ciepłej folii. Już wiem dlaczego. Masujemy folię, masujemy folię. Moi drodzy, mamy element wstępnie gotowy. Przechodzimy do odrywania folii zabezpieczającej i... Voila. Oskar! Muszę Cię poprosić. Proszę o szczerą opinię pierwszego w życiu mojego elementu, który oklejałem.
Pierwszy w życiu.
Pierwszy w życiu.
Pan narożnik zrobił. O, prawie dobrze.
Tu kurwa, patrz, chłopie, patrz.
Patrz na narożniczek.
Nigdy w życiu nie okleiłem ani jednego elementu. Nigdy, kurwa, przenigdy, nigdy, przenigdy, przysięgam, nigdy. Na mamę przysięgam, nigdy nic nie oklejałem.
No to następne auto sam kleisz.
Ładnie dogrzany,
W niektórych miejscach jest troszkę przyciągana, ale to jest okej.
jeden do dziesięciu skala.
Mocne trzy.
<laughs> Dziękuję. No i moi drodzy, jeszcze chcielibyśmy szybko, póki mamy tu Oskara, chodź tu.
No, no.
Zaraz zobaczymy tu na tym kawałeczku, o co chodzi z folią z kanalikiem i o co chodzi z folią bez kanalika. Moi drodzy, szybki pokaz, dlaczego warto zainwestować w folię przez kanalikiem niż bez. Różnica jest oczywiście cenowa, wiadomo. Ta jest tańsza, ale teraz pokażemy, dlaczego jest tańsza.
Tu nam bąbelek sam znika, można go bez problemu wmasować, a tutaj jest problem, ponieważ tu możemy sobie ewentualnie co to zrobić. Kurwa, nic nie można zrobić. Po prostu nie kupujesz takiej folii, koniec, kurwa. Nie będę. To, co widzicie za nami, to jest twór, który razem wspólnie zrobiliśmy, ponieważ samochód wygląda naprawdę mega kozacko. Nie dość, że wygląda o tak o dwa trzy lata młodziej, to nie dość jeszcze, że wygląda świetnie. Także moi drodzy, teraz czas na ogrywki, czas to auto zobaczyć na drodze. Dawidek dzisiaj wraca Fordem, ja wracam Suprą, a jutro jeszcze musimy coś zrobić, żeby to auto ponagrywać przez dzień, jak sobie leci. Także moi drodzy, teraz czas na ogrywki jeszcze tutaj u chłopaków i my za chwilę tym wyjeżdżamy. No niestety szkoda, że jest deszcz, także dzisiaj nie nagramy nic w nocy, ale już jutro na pewno damy radę. Mój drogi widzu, właśnie dotarliśmy do końca odcinka i wydaje mi się, że mało na polskim YouTube jest takich rzeczy, kiedy się widzi auto tak wielkie, żeby przerobić je w jednym odcinku od A do Z, ponieważ naprawdę różnica jest niesamowita i jeszcze raz ją Wam pokażemy, jak to auto wyszło finalnie. Moi drodzy, jeśli byliście do końca, bardzo Wam dziękuję, ponieważ odcinek był dosyć obszerny i zaczął się nawet od zakupu tego samochodu, jak wyglądał, do tego, jak teraz stoi za mną i naprawdę jest bez większych poprawek dla mnie, ponieważ tak sobie ten samochód wyobrażałem od samego początku. Także jeśli dotarłeś do końca, to znaczy, że bardzo fajnie Ci się to oglądało. Subskrybuj, komentuj, udostępniaj ten film. Będę Ci bardzo, ale to bardzo za to wdzięczny. Moi drodzy, ja się z Wami żegnam. Mazak, do zobaczenia, elo.